W pracy dobrze rozumieć się bez słów. Znajdź swoich ludzi. Pracuj.pl.
Wyprzedaż czas start. Rabat nawet do minus 70% na wybrane produkty. Pośpiesz się, zanim wszystko zniknie. Teraz nic cię nie powstrzyma.
Tani weekend w Biedronce zbliża się, promocji co niewiara już czekacie.
Od piątku do soboty banany na wagę 3,45 za kilogram, a do niedzieli brzoskwinie na wagę 7,99 za kilogram. Do tego wszystkie produkty Nasza Spiżarnia. Drugi tańszy produkt 50% taniej, a cukier biały 1 kg złoty 95 za opakowanie przy zakupie dwóch. Weekendowe okazje zaczynają się już w piątek. Biedronka.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Śpisz? A omówimy, co masz zrobić jutro? Ej, to nie fair!
Lek na sen. Sonoxen usypia gadatliwy mózg.
Jest radość i mega radość, bo mamy mega raty na Allegro. Markowe produkty z różnych kategorii w mega niskich cenach i nawet do 50 rat 0%. RRSO 0%. Jak tak, to Allegro.
Super szybki światłowód od Play za 45 zł miesięcznie. Gotowy. 45 zł. To zrzutka po...
Jest nas piątka.
No, to mnie nie liczcie, będzie łatwiej. Muszę odpocząć od tej matmy. To oglądamy czy gramy?
No przecież mieliśmy się uczyć. Właśnie się uczymy. Oszczędzać.
A umowa ogarnięta. I na krótko, bo tylko na 9 miesięcy. Konkretnie.
Wybierz super szybki światłowód dla klientów Play za 45 zł miesięcznie po rabatach z umową tylko na 9 miesięcy. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
Mistrzostwa Świata na żużlu we Wrocławiu! Bez hamulców, bez strachu, ale za to z klimatem legendarnego stadionu olimpijskiego, który tak wygląda z góry. The World FIM Speedway Grand Prix of Poland 30 sierpnia. Żużel z górnej półki w stolicy Dolnego Śląska. Spotkajmy się we Wrocławiu.
Macie coś, czego jeszcze bym nie miał?
Abonament, który ma w sobie wszystko.
Zupełnie jak ja. A cena?
Teraz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko 45 zł miesięcznie za jeden przy zakupie dwóch.
Za tyle można mieć wszystko.
Wszystko i do wszystkich.
Brzmi jak tytuł filmu. O mnie.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego. Tylko 45 zł miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch. A w nich rozmowy, SMS-y, MMS-y i internet 5G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
W kosmosie pan nie był.
Moja kariera nie znosi próżni.
Lipton. Od tego się zaczyna lepszy dzień.
Jelita wysyłają ci SOS? To znak, że mogą potrzebować odżywienia. Polecam Debutir Forte, innowacyjny maślan sodu. Odżywia jelita na całej długości, nawet jelito grube. Debutir Forte to odżywienie i wsparcie jelit. Na długo.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład nowe dzbanki Style Essential od Brita. Zmieścisz je na drzwiach lodówki. Dostępne w trzech pastelowych kolorach. Twoje życie, twoja woda, twój styl. Kup teraz zestaw Brita Style Essential z czterema wkładami, a dwie sztuki wkładu do twardej wody dostaniesz za złotówkę.
Bo w Media Expert taniej masz.
Rodacy znów rzucili się do loteriady. Do wygrania smartwatche, smartfony, bony wakacyjne, aparaty, gotówka i 7 wspaniałych aut. Dołącz do loteriady.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz. Do niskich cen jest czas.
Kupuj taniej w Media Expert. Teraz laptopy gamingowe, laptopy do pracy i nauki, gamingowe komputery stacjonarne, monitory gamingowe, urządzenia wielofunkcyjne w super niskich cenach. Więcej promocji w aplikacji Media Expert.
There is a goddess in all of us, strong as a lioness. Embrace the power within. Burberry Goddess, the new parfum.
Spieszysz się. Myślisz, może nic mu nie jest. Są ludzie, na pewno ktoś pomoże. My zrobimy wszystko, żeby ratować życie. Wiemy jak, to nasze zadanie, ale może nam się nie udać. Bez ciebie. Ty jesteś najbliżej, żeby wezwać nas na pomoc. Przyspieszyć nasz dojazd. Czasem wystarczy twój spokój, ale gdy trzeba, nie wahaj się. Działaj. Ratujmy życie. Razem.